W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boża, przekonani o Twej gotowości przyjścia nam z pomocą nie tylko w duchowych, lecz i w doczesnych potrzebach naszego życia, zwracamy się do Ciebie, nasza Matko, z pokornym i uniżonym sercem. Ożywieni dziecięcym zaufaniem względem Twej dobroci i potęgi, ośmielamy się prosić o wsparcie w naszych kłopotach materialnych, z którymi nie możemy sobie poradzić. Nie pragniemy bogactw, błagamy jedynie o pomoc w rozwiązaniu podstawowych problemów naszego życia, zgodnie z Twoją wolą. Wierzymy, potężna Matko Boga, że jesteś Królową nieba i ziemi oraz pośredniczką nieskończonej dobroci Twego boskiego Syna, Jezusa Chrystusa. Mocą tej wspaniałej godności wszelkie stworzenie podlega Twej matczynej władzy. Wierzymy, że jesteś nie tylko bogata i hojna, lecz także niezrównanie dobra i życzliwa dla wszystkich kochających Cię czcicieli. Racz wesprzeć nas, Maryjo, w naszych doczesnych potrzebach, a będziemy wdzięcznym sercem głosić Twoją chwałę. Amen.